W ciągu następnego roku czy 2 lat bywał dość często, zjawiał się niespodziewanie po zmierzchu i bez pożegnania znikał przed świtem. Nie chciał nic mówić o swoich zajęciach i podróżach. Zdawało się, że ciekaw jest nade wszystko błahych wiadomości o zdrowiu i trybie życia Froda. Nagle wizyty się urwały. Od ponad 9 lat Frodo nie widział go, ani o nim nie słyszał. Aż wreszcie zaczął podejrzewać, że Gandalf już nigdy nie wróci, że przestał się interesować hobbitami. Tego wszakże wieczora, kiedy sam o zmierzchu szedł ku domowi, u okna gabinetu Froda rozległo się znajome kołatanie. Frodo powitał starego przyjaciela ze zdumieniem i szczerą radością. Bacznie przyjrzeli się sobie nawzajem. — Wszystko w porządku, co? — spytał Gandalf. — Nic się nie zmieniłeś, mój Frodo. — Ty także, odparł Frodo. Ale w głębi serca pomyślał, że Gandalf postarzał się i twarz ma bardziej niż dawniej zatroskaną. Zaczął więc nalegać, by mu opowiedział o sobie i o szerokim świecie. Wkrótce rozgadali się i do późna w noc nie mogli się dość nagadać. Nazajutrz po późnym śniadaniu czarodziej siedział z Frodem pod otwartym oknem w gabinecie. Na kominku palił się wesoło ogień, lecz słońce mocno już przygrzewało, a wiatr dmuchał od południa. Świat lśnił świeżością, młoda wiosenna zieleń puszczała się na polach i na gałęziach drzew. Gandalf myślał o innej wiośnie sprzed blisko 80 lat, kiedy to Bilbo wybiegł ze swego domu bez chustki do nosa. Dziś czarodziej włosy miał może bielsze niźli wówczas, brodę dłuższą i brwi jeszcze bardziej krzaczaste, a twarz poznaczoną zmarszczkami trosk i mądrości, lecz oczy błyszczały mu tak samo, a ćmił fajkę i puszczał kółka dymu z nie mniejszym niż dawniej zapałem i przyjemnością. Palił teraz w milczeniu, a i Frodo nie odzywał się zatopiony w myślach. Mimo blasku poranka dostrzegał czarny cień wieści, które przyniósł Gandalf. Wreszcie przerwał ciszę. Tej nocy zacząłeś mi opowiadać dziwne rzeczy o moim pierścieniu, Gandalfie, rzekł. Potem umilkłeś, bo jak mówiłeś, z takimi sprawami lepiej czekać na światło dzienne. Czy nie sądzisz, że powinieneś teraz dokończyć historii? Powiedziałeś, że ten pierścień jest niebezpieczny. O wiele bardziej niebezpieczny niż przypuszczam. Czym więc mi grozi? Wielu różnymi niebezpieczeństwami, odparł czarodziej. Jest potężniejszy niż śmiałem się zrazu domyślać. Tak potężny, że w końcu owładnąłby każdą śmiertelną istotą, która by go miała w posiadaniu. To on by posiadł swego właściciela.
Dawnymi czasy w Eregionie wyrabiano wiele takich zaczarowanych, magicznych, jak to się mówi, pierścieni, a były wśród nich oczywiście rozmaite, jedne bardziej, inne mniej potężne. Te słabsze stanowiły jakby tylko wprawki w rzemiośle nierozwiniętym jeszcze w pełni i były dla kowali elfów zaledwie zabawką, lecz moim zdaniem niebezpieczną dla zwykłych śmiertelników. Ale wielkie pierścienie, pierścienie władzy są wręcz groźne. Widzisz, Frodo, śmiertelnik, który ma jeden z tych wielkich pierścieni, nie umiera, lecz także nie rośnie, ani nie zyskuje większej żywotności, po prostu trwa, aż wreszcie nuży go każda minuta. Jeżeli zaś często używa pierścienia, żeby się ukryć przed wzrokiem innych stworzeń, w końcu zanika. Staje się już trwale niewidzialny, żyje w półmroku, widziany tylko przez ciemne moce, które rządzą pierścieniami. Tak, wcześniej lub później. Później, jeśli od początku był silny i miał dobrą wolę. Lecz ani siła, ani dobra wola nie ostaną się w końcu. Wcześniej lub później ciemne moce go pochłoną. Jakież to okropne, rzekł Frodo. Na długą chwilę zapadła cisza. Z ogrodu dobiegał szczęk nożyc, bo sam Gamgee strzygł trawnik. Od jak dawna wiesz o tym? Spytał wreszcie Frodo. I co z tego wszystkiego wiedział Bilbo? Jestem przekonany, że Bilbo nie wiedział nic ponad to, co ci mówił, rzekł Gandalf. Z pewnością, mimo że obiecałem mu czuwać nad tobą, nie powierzyłby ci nic takiego, co uważałby za groźbę dla twego bezpieczeństwa. Myślał, że ten pierścień jest bardzo piękny i bardzo użyteczny w potrzebie, a siebie samego winił za to, że dzieje się z nim coś dziwnego. Powiedział mi, że natrętnie narzuca się jego myślom, że wciąż się niepokoi o ten swój skarb, ale nie podejrzewał, że to pierścień jest sprawcą zła. A jednak zauważył, że trzeba go pilnować, że pierścień zmienia rozmiar i wagę, kurczy się albo rozszerza w niepojęty sposób i umie nagle zsunąć się z palca, który przedtem mocno obciskał. Tak, ostrzegł mnie przed tym w pożegnalnym liście, powiedział Frodo. Dlatego zawsze trzymam pierścień na łańcuszku. Bardzo rozumnie, rzekł Gandalf. Lecz sprawy własnej długowieczności Bilbo wcale nie kojarzył z tym pierścieniem. Całą zasługę przypisywał swojej krzepie i bardzo się nią chełpił. Mimo to ogarnął go ostatnio niepokój i czuł się nieswój, cienki i rozciągnięty, jak mówił. Znak, że pierścień zdobywał nad nim władzę.
Od jak dawna wiedziałeś to wszystko? Spytał znowu Frodo. Co wiedziałem? Rzekł Gandalf. Wiedziałem o wielu rzeczach, o których tylko mędrcy wiedzą. Ale jeżeli pytasz, co wiedziałem o tym właśnie pierścieniu, to mogę się przyznać, że jeszcze i dziś nie wiem nic pewnego. Muszę przeprowadzić ostatnią próbę. Nie wątpię jednak, że zgadłem trafnie. A kiedy zacząłem się po raz pierwszy domyślać prawdy? Czarodziej zadumał się, szukając odpowiedzi w swej pamięci. Zaraz, zaraz. Bilbo znalazł pierścień w tym samym roku, kiedy Biała Rada wygnała ciemne moce z mrocznej puszczy na krótko przed bitwą pięciu armii. Już wtedy cień omroczył moje serce, chociaż nie wiedziałem, czego właściwie się lękam. Często zastanawiałem się, w jaki sposób Gollum dostał w swoje ręce wielki pierścień, bo że to był wielki pierścień, od początku zdawało się niewątpliwe. Później usłyszałem z ust Bilba dziwną historię o wygraniu pierścienia i nie mogłem w nią uwierzyć. Kiedy w końcu wydobyłem całą prawdę, zrozumiałem natychmiast, że Bilbo starał się udowodnić niezbicie swoje prawo do tego klejnotu. Tak samo jak Gollum, który mówił, że dostał go w prezencie na urodziny. Podobieństwo tych dwóch kłamstw nie dawało mi spokoju. Zrozumiałem, że pierścień ma w sobie trującą moc, która od pierwszej chwili oddziaływa na każdego, kto go posiądzie. To było pierwsze poważne ostrzeżenie, że nie wszystko jest w porządku. Nieraz powtarzałem Bilbowi, że lepiej takich pierścieni nie używać, ale przyjmował te rady niechętnie, a wkrótce nawet zaczął się za nie gniewać. Niewiele więcej mogłem zrobić. Nie mogłem odebrać mu pierścienia, bo wynikłyby z tego jeszcze gorsze nieszczęścia. Zresztą nie miałem prawa. Pozostawało tylko czekać i czuwać. Może powinienem był zasięgnąć rady u Sarumana Białego, ale zawsze mnie coś od tego powstrzymywało. Kto to jest? Spytał Frodo. Nigdy o nim nie słyszałem. Możliwe, odparł Gandalf, bo on nie zajmował się ani nie zajmuje hobbitami. To wielka osobistość wśród mędrców. Głowa naszego bractwa i przewodniczący rady. Ma głęboką wiedzę, ale dumę nie mniejszą, więc nie znosi, by ktoś wtrącał się do jego spraw. Wiedza o pierścieniach elfów, czy to wielkich, czy małych, stanowi jego własną dziedzinę. Z dawna ją studiuje, poszukując zagubionego sekretu tej sztuki.
Kiedy jednak na radzie dysputowano o wielkich pierścieniach, nie ujawnił ze swej wiedzy nic, co by potwierdzało moje obawy. To uśpiło moje wątpliwości, chociaż nie był to sen spokojny. Dalej czuwałem i czekałem. Bilbo, jak się zdawało, miewał się dobrze, a lata płynęły. Tak, lata płynęły, lecz nie wyrządzały mu żadnej szkody. Nie znać było po nim podeszłego wieku. Znowu cień padł na moje serce. Mówiłem sobie jednak, no cóż, Bilbo przecież pochodzi po kądzieli z długowiecznej rodziny. Jeszcze ma czas. Czekajmy. I czekałem. Aż do owego wieczora, kiedy Bilbo opuścił ten dom. To, co wówczas mówił i robił, przeraziło mnie tak, że już żadne słowa Sarumana nie mogły mnie uspokoić. Wreszcie przekonałem się, że bez wątpienia działa tu jakaś ciemna, groźna siła. Większość lat, które odtąd minęły, poświęciłem na wykrycie prawdy. Ale szkoda nie jest chyba nie do naprawienia, spytał Frodo zatroskany. Z czasem Bilbo wróci do siebie, prawda? Chodzi mi o to, czy odnajdzie spokój. Od razu poczuł się lepiej, rzekł Gandalf. Ale jedna tylko na świecie potęga wie wszystko o pierścieniach i o ich wpływie. Nie ma zaś, o ile mi wiadomo, na całym świecie potęgi, która by wiedziała wszystko o hobbitach. Pośród mędrców tylko ja badam sprawy hobbitów. To skromna gałąź wiedzy, lecz pełna niespodzianek. Hobbici są miękcy jak masło, a przecież stają się czasem twardzi jak korzenie starego drzewa. Myślę, że niektórzy z nich potrafią opierać się władzy pierścieni znacznie dłużej niż przypuszcza wielu mędrców. To też moim zdaniem nie ma powodu martwić się o Bilba. Oczywiście miał ten pierścień przez długie lata i używał go, będzie więc pewnie trzeba czekać dość długo, nim otrząśnie się całkowicie z jego wpływu, to znaczy nim będzie mógł bez niebezpieczeństwa znów go zobaczyć. Ale poza tym może żyć szczęśliwie przez wiele jeszcze lat. Po prostu będzie wciąż takim samym hobbitem, jak w chwili, gdy go zostawił. Bo wyrzekł się go w końcu z własnej woli. To bardzo ważne. Nie, o Bilba już się przestałem martwić, odkąd pozbył się tego klejnotu. To za ciebie czuję się teraz odpowiedzialny.